Cześć kochani, witajcie na kanale, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was coś super, coś na co ja długo czekałam, czyli uwaga, będzie to kabriolet Barbie. I powiem Wam, że już teraz w pudełku prezentuje się po prostu genialnie. Ja no jakoś tak nigdy nie otwierałam, w ogóle mało otwierałam chyba takich e, samochodów, pojazdów Barbie. Nie mówię tu o kamperach, ale właśnie o jakichś kabrioletach, jakichś, wiecie, autach terenowych. Także muszę koniecznie to nadrobić i dlatego dzisiaj startujemy z kabrioletem. Dawajcie znać w komentarzach, jaki kolor samochodu najbardziej Wam się podoba. Barbie wiadomo wybrała różowy, ja też bym wybrała różowy albo czerwony. Wypiszcie swój kolor w komentarzu, dawajcie łapeczki w górę. Tutaj oczywiście macie mojego Instagrama, więc zapraszam Was serdecznie, wbijajcie i zaczynamy otwieranie. Wow, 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 ten kabriolet po prostu wygląda super czadersko. Zobaczcie na to. Jejku, wymarzone autko, no ewidentnie, spójrzcie, tutaj jeszcze na odwrocie Wam pokażę, tak się to będzie prezentować, ale my nie będziemy oglądać sobie pudełka, tylko wiecie, otwieramy od razu całość, także wyjmuję i kabriolet, i Barbie. To lecimy, otwieramy, słuchajcie, otwieramy, otwieramy. Mm, hmm, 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 chyba z tej strony jednak będzie najwygodniej to zrobić. Dobra, mamy to, wyciągamy nasz kabriolecik. Uhuhu. O rany! O, jakie to jest cudeńko! Zobaczcie na to! I słuchajcie, proszę bardzo, jaki widok, wow! Będziemy mogli jeździć, słuchajcie, po plaży. <laughs> No nie, no dobra, wiadomo, to wszystko prowadzi do wymarzonego domu Barbie, wymarzone baka- wakacje, a tymczasem rozpakujmy wymarzone auto, czyli nasz kabriolecik. Tutaj z tyłu widzę, że są jeszcze dołączone naklejki, zaraz je odczepię, bo są na tasiemkę. Także zobaczcie, zaraz Wam je pokażę. Tu są naklejeczki i lusterka, no bo to autko, spójrzcie, póki co bez lusterek, a to jest mało bezpieczne. I uwaga, uwaga, odczepiamy sobie jeszcze tutaj i wyjmujemy autko. Ulala, proszę, proszę, mamy naszą zadowoloną pasażerkę, czyli oczywiście siedzi w środku Barbie. Powiem Wam, że to wbrew pozorom jest bardzo na plus, bardzo na kciuka w górę. A dlaczego? No bo nie w każdym zestawie jest dołączona Barbie i to mówię serio. Czyli nieraz jest tak, że macie na przykład kamper, ale w środku nie ma Barbie. A tutaj, proszę bardzo, jest nasza pasażerka. Zobaczcie, jak się przygotowała. Okulary przeciwsłoneczne, by mogła spokojnie prowadzić, no bo wiadomo, na plaży to słońce nieźle może dać po oczach, także musi być ostrożna, żeby wszędzie dojechać bezpiecznie.
Tam, tam, tam! Rozpakowałam już naszą piękność. Oczywiście, zobaczcie, Barbie, jak zawsze uśmiechnięta. O rany, jest nawet leciutko opalona. Nic dziwnego, jak się mieszka w wymarzonym domu i można zawsze pójść na plażę, to czemu nie? Można być i opalonym. Sukieneczka, proszę bardzo, jaka piękna, w kwiatuszki. I uwaga! Patrzcie na to! Barbie prowadzi w szpilkach, w sandałkach na obcasie. Jak ona to robi? Ja bym się chyba troszeczkę bała, ale Barbie na pewno bez problemu sobie radzi. Zobaczcie, okularki już ma na głowie, e, oczywiście, żeby jej słońce nie przeszkadzało. Tutaj mamy piękne jej blond włosy. E, Barbie sobie akurat teraz jedzie w rozpuszczonych. Możecie jej zawsze zrobić nową fryzurkę. A teraz zajmijmy się jej nowym cabrio. Autko czeka na dekorację. Ulala, patrzcie na to, jak się prezentuje w środku, jakie fajowe fotele. No, miejscówka jest to niezła, zobaczcie, tutaj wyłożone na różowo, mamy tutaj oczywiście pasy bezpieczeństwa, tu w środku cały panel, teraz Wam jeszcze pokażę nawet tak, spójrzcie na to, lusterko, jest oczywiście kierownica, możecie sobie nią e, ruszać, tu mamy, no nie wiem, radio, cokolwiek, cały ten panel, wiecie, sterujący, jakieś wietrzniki, cuda, po prostu cuda. Autko jest całe różowiutkie i mam nadzieję, że zauważyliście, mieni się takim brokacikiem. Tu wszędzie możecie go zauważyć, dosłownie wszędzie, na każdym calu tego cabrio mamy taki brokacik. Proszę bardzo, jakie fajowe koła będą bez problemu mogły śmigać u Was w pokoju. A tymczasem zajmujemy się naklejkami, bo tu jest jeszcze na nie miejsce przeznaczone i doczepiam lusterka. Lecimy z lusterkami, zobaczcie, one tu już były jakby od razu z naklejką doczepione, także proszę bardzo, jest jedno i tutaj, o rany, doczepiam drugie. No teraz to można jeździć bezpiecznie, wszystkie lusterka na miejscu, zostają jeszcze do uzupełnienia światła i tablica rejestracyjna. Wow, teraz to autko, to cabrio, rzeczywiście wygląda jak cabrio marzeń, zobaczcie. Wszystkie światełka mamy uzupełnione, lusterka są na miejscu, światła z tyłu, no proszę, i tak to już można jeździć. Dlatego do tak przygotowanego autka może wreszcie wsiąść Barbie, czyli nasz dzisiejszy kierowca rajdowca.
Wow, no to zobaczcie, Barbie, dalej przetestuj swoje najnowsze autko, wsiadaj do cabrio. Wow, no powiem Wam, wy, usiąść to sobie ona może naprawdę mega wygodnie. Tu jeszcze tylko dopilnuję, zobaczcie, żeby przypięła pasy, bo trochę jej tutaj ten pas wystaje. Zdaje się, że to z tej strony się robi. Albo z tej, o, z tej jednak, dobra, tutaj przypinamy, super. Musiałam mocniej tylko, wiecie, przeciągnąć. Proszę bardzo, włosy, okej, na bok, żeby tu jej nie przeszkadzały, superowo. Ręka na kierownicę i w trasę. No, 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 zobaczcie, Barbie jest prawdziwym mistrzem kierownicy, bez problemu może wycofać w każdych warunkach. Wow, może nawet zrobić taki mini drifcik i zobaczcie, pędzi dalej. No nie, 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 ale teraz to ona ewidentnie gdzieś mi tu ucieka. Barbie, gdzie ty jedziesz? Ej, zatrzymaj się! No nie, no patrzcie, no zniknęła, odjechała gdzieś. Dobra, Barbie, to nie jest już śmieszne, mogłabyś się pokazać. Gdzie jesteś? Barbie! O rany, co tu się stało? Patrzcie! Barbie pojechała po Kena! No, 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 ależ oni śmignęli! Zobaczcie, Ken aż ma ręce u góry! Ken, co ty się tak cieszysz? Tak ci się podoba przejażdżka? Rany, jak on szaleje! Czy Barbie rzeczywiście tak szybko jeździ tym kabrioletem? No, sami widzieliście, że nieźle jej idzie, więc chyba rzeczywiście musiała mieć niezłą prędkość, żeby tak szybko pojechać po Kena.
Powiem Wam, moi drodzy, że zobaczcie, Barbie nawet nie dała Kenowi pokierować. I co najważniejsze, to chyba dlatego, że tym cabrio po prostu się tak super jeździ. To zdecydowanie samochód dla Barbie. Jasne, Ken od czasu do czasu też go może pożyczyć, ale no nie wiem, czy on się będzie aż tak dobrze czuł w różowym. Jednak Barbie to to cabrio pasuje. Co Wy o tym sądzicie? Dzisiaj pokazałam Wam kabriolet Barbie. Mi się on bardzo podobał, naprawdę totalnie jestem nim zauroczona, jest przepiękny. Fajnie, że jest tutaj jeszcze dodatkowe miejsce dla Kena, dla Chelsea, dla Stacy, dla Skipper, dla kogo tam tylko chcecie. Serio. E, szkoda, że bagażnik się nie otwiera. Jakbym miała być szczera, to byłoby jeszcze, jeszcze bardziej, wiecie, takie fajne po prostu, bo byłoby dodatkowe miejsce na jakieś bagaże, na torebkę dla Barbie, no na cokolwiek, jakby chcieli gdzieś jechać na piknik na przykład, ale mimo wszystko, no wiadomo, no jest to kabriolet, tak? Wszystko się tam nie zmieści, ale moim zdaniem naprawdę jest rewelacyjny. Jak lubicie dodatki do Barbie, koniecznie dawajcie łapeczki w górę. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej takich odcinków, pamiętajcie też o subskrypcji kanału, by być ze wszystkim na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa!